No dobra, nareszcie jesteśmy sami.
No dobra, <clears throat> nareszcie tak zostaliśmy sami, bo Wojtek nas opuścił. E, mamy dla Was specjalny odcinek e, na luzie, specjalny, bo drugi. E, tym razem jest e, po prawej stronie mojej siedzi e, nie Wojtek jako pilot, bo ja wcześniej też kierowałem, więc to drugi raz jest jako pilot.
Tym razem ja jestem. Jako pilot
E, jest, siedzimy w bardzo specyficznym samochodzie. Siedzimy w driftującym Fordzie Transicie z silnikiem z B M W M pięć o mocy tak, pięć litrów, czterysta pięćdziesiąt koni, a wcześniej chwilę driftowaliśmy tym samochodem, a, jest, a robiliśmy to dlatego, że
M pięć V osiem. Jesteśmy dzisiaj na imprezie, którą zorganizowało I N G. I N G wprowadza do, do użytku nowe aplikacje do obsługi banku. Mobilną aplikację. Tu Norbert trzyma swojego nowego iPada.
właśnie dostałem, na szczęście, pytano mnie, jak dostałem tablet, czy wolę Fujitsu, czy Samsung. Wziąłem Fujitsu, pozostałem czysty, jak to mówię.
I również ja mam iPada.
I to jest aplikacja do obsługi banku, e, napisana specjalnie pod e, tablety, czyli ktoś wziął nie konwersję aplikacji mobilnej, tylko wziął aplikację pod tablety i napisał specjalną aplikację pod tab- na tablety do obsługi e, mobilnego I N G.
Była dosyć szczegółowa e, przeprowadzona ankieta, takie badanie wśród użytkowników, jak, na, jak powinna wyglądać taka aplikacja. Bardzo poważnie do tego I N G podeszło. Mi się to osobiście podoba, bo widzę, że no ktoś, ktoś tutaj naprawdę sensownie tematem się zajął. I aplikacja faktycznie jest dostosowana w bardzo wygodny sposób do tego, aby jej używać ręcznie, mobilnie. Jedną ręką, pod jedną ręką mamy, pod kciukiem mamy najważniejsze funkcje, wszystkie przelewy, zdefiniowane, niezdefiniowane. Tu jest bardzo fajna opcja tego, nie wiem jak to się robi, bo jeszcze nie...
Finansom-, finansometru, czyli pokazująca, e, z czego nasze e, wydatki najwięcej dotyczą.
Finansometru, tak, dokładnie.
I aplikacja została tak dobrze skonstruowana i tak dobrze przetestowana do tabletów, że ich deweloperzy i firmy, i banki I N G zdecydowali się przetestować ją w bardzo specyficzny sposób, czyli zrobili ekstremalne testowanie aplikacji. Wsadzono nas do samochodów najróżniejszych, do tego driftowozu, w którym siedzimy, do Tomka Kuchara, do bardzo szybkiego Subaru Imprezy, do Gallardo, do, do Gallardo, do Ferrari F trzysta pięćdziesiąt, do Porsche jedenaście G.
Porsche dziewięćset jedenaście Carrera cztery S.
Dokładnie tak.
Coś tam, coś tam. I nas bardzo szybko przewieziono nimi.
Coś tam, coś tam. I musieliśmy w trakcie przejazdów dokonywać różnych operacji bankowych, co wcale wydaje się, że no, mogło nie być takie proste przy, przy szybkiej jeździe, dużych przeciążeniach, driftach i tak dalej, ale udało się.
Tak, ja też zrobiłem swój przelew. Miałem zrobić przelew z jednego konta na drugie i to na Androidzie, bo dostałem tylko taki tablet w pierwotnej wersji. Udało mi się to zrobić, e, więc aplikacja chyba działa. A plus tego naprawdę było niesamowicie dużo emocji, bo przejechanie się takimi samochodami, e, no to jest zawsze, zawsze jakaś fajna emocja. Który Ci samochód najbardziej podobał?
Powiem tak, driftowóz to jest wyjątkowa sprawa. W życiu czymś takim nie jechałem i to jest coś naprawdę niesamowitego. Przejazd z Kucharem to też było coś naprawdę fantastycznego. Samochód jedzie jak po sznurku, to jest niewiarygodne, dwieście dwadzieścia, zakręt, wszystko jest naprawdę niesamowite.
Właśnie go słyszeliśmy w tle. Pewnie też go, pewnie też go usłyszycie.
Właśnie, tak, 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 dokładnie. No a z tych trzech, z tych trzech super samochodów sportowych, drogowych, no to ja uważam jednak, że najlepszy według mnie jest ten najbardziej pospolity, zwykły Porsche dziewięćset jedenaście.
Dro- drogowych.
No, najbardziej pospolity, bo jest jego najwięcej na polskich drogach, jeżeli już mielibyśmy w, w tych kategoriach rozmawiać. Natomiast no, trochę się, że tak powiem, rozczarowałem włoskimi samochodami, ale ktoś mi kiedyś powiedział, że nie kupuje się samochodów na F, Ferrari, Fiatów oraz francuskich.
<laughs>
No ja dodam do tego Lamborghini, no niestety też mi się średnio podobało, w środku konsola od starego Passata, e, <laughs> ale, ale naprawdę nie, Porsche było super.
No, ja mam troszeczkę odmienne zdanie. Oczywiście mi się najbardziej podobał przejazd z Tomkiem Kucharem, bo Tomek dał dużo z siebie, po prostu jechał, ja, on mówił, że jechał na osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent tego, co jedzie normalnie, czyli to już jak na przejazd z nowicjuszem ze mną, z którym gadał po drodze o bzdetach, no po prostu jest bardzo szybko. No podoba mi się oczywiście driftowóz, bo, no bo emocje przy drifcie Fordem Transitem jechaliśmy tutaj we cztery, w trzy osoby i czwarty kierowca, z kierowcą zresztą, który jest zajarany driftowaniem i mówi, że on jeszcze chęcią pół dnia driftował tutaj, więc to było też niesamowite.
E, samochodów drogowych najbardziej podobało mi się Ferrari, ponieważ było najwięcej w nim było czuć. Ten czuć było, że on jedzie.
Ale wypadało się z fotela, ale e, wszystko w nim skrzypiało. W środku był taki plastik fantastic, naprawdę nic, nic fajnego, nic specjalnego. To już ten Gallardo, Gallardo był lepszy.
No mi się Gallardo w ogóle nie podobało. W tamtym samochodzie było zero emocji. E, ten samochód mi się po prostu... No, wolałem przejechać się zdecydowanie Porsche. Fajnie było to, bo...
W Porsche muzyka była.
Tak, w Porsche była muzyka. E, bo zdarzało nam się, jeździłem i Porsche, jeździłem i Ferrari, e, i... ale nigdy nie, nie byłem, miałem możliwości porównania tych samochodów w tych samych warunkach. A tu mieliśmy trzema samochodami przejazd z chwilę po sobie w trzech warunkach różnych i faktycznie to pokazuje, że Porsche jest po prostu samochodem drogowym. Spokojnie możecie, możecie wziąć ten samochód i z dużą szybkością pojechać po bułki do sklepu.
Zdecydowanie. E, no i nie wytrzęsie was, tak jak w pozostałych dwóch.
Dokładnie tak. E, zobaczycie w filmiku, który e, nagrywamy dla Was, e, jak fajnie nam się jeździło tymi samochodami i mam nadzieję, że jeszcze nie jeden odcinek Nagryzionych uda nam się nagrać w tak ciekawych samochodach jak ten.
Trzymajcie się, dziękujemy. To był drugi, drugi odcinek Na Luzie.
Dziękujemy. Odcinek Na luzie.